Wczoraj w dniu 25 stycznia 2023 roku nasza jednostka o godzinie 16:50 została zadysponowana do zadymienia w budynku mieszkalnym. Z pierwszych informacji wynikało, że zadymienie jest na klatce, nie jest sprecyzowane, gdzie występuje pożar. Po czym nasi strażacy udali się na miejsce zdarzenia. W międzyczasie doszła do nas jeszcze informacja, że w budynku mogą znajdować się co najmniej 3 osoby poszkodowane. Zadymienie jest na klatce bardzo duże, nie ma możliwości kontaktu z tymi osobami i na pewno nie opuściły mieszkań. Po dotarciu na miejsce zdarzenia nasz zastęp przystąpił do rozpoznania na miejscu, przepytania świadków zdarzenia, ubrania aparatów ochrony dróg oddechowych i przystąpienia do działań sprawdzenia lokalizacji miejsca pożaru oraz ewakuacji osób poszkodowanych. Po przyjeździe na miejsce zastępów Państwowej Straży Pożarnej, strażacy z Państwowej Straży Pożarnej przystąpili do szukania lokalizacji miejsca zdarzenia, które okazało się w późniejszym czasie, że występuje w pomieszczeniach piwnicznych w kotłowni. Nasze działania polegały na wyprowadzeniu osób poszkodowanych z budynku mieszkalnego, ponieważ cała klatka była zadymiona. Wyjście osób poszkodowanych z mieszkań było niemożliwe. Nasi strażacy musieli je wyprowadzić, były to osoby w podeszłym wieku, więc trwało to dosyć sporo czasu. Jeśli chodzi o dalsze działania, to polegały na ugaszeniu miejsca pożaru, przewietrzeniu pomieszczeń i mieszkań oraz klatki schodowej, wypompowaniu wody z piwnicy i te działania skończyły się około 21.
Mhm. Czy wiadomo, co było powodem?
Powodem najprawdopodobniej było zapruszenie po prostu drzewa, węgla i materiałów papierniczych, które znajdowały się w piwnicy, w której był piec do ogrzewania danego lokalu. Jeśli chodzi o całą sytuację, to jesteśmy bardzo wdzięczni dwóm młodym ludziom, chłopcom, którzy zainterweniowali, zgłosili pod numer 112 całe zdarzenie, po czym pokierowali nasz zastęp do miejsca zdarzenia oraz przekazali informacje, w których mieszkaniach mogą znajdować się osoby poszkodowane i z których mieszkań na pewno te osoby nie wyszły. Jesteśmy bardzo wdzięczni tym młodym ludziom za taką postawę, która zasługuje na wdzięczność i ogromne podziękowania. Najważniejsze było to, że to zgłoszenie bardzo szybko wpłynęło do numeru 112, po czym zostało przekierowane do Komendy Powiatowej w Nowym Dworze Gdańskim, która nas zadysponowała. Zadymienie na klatce schodowej było tak duże, że nie było możliwości, żeby mieszkańcy z tych poszczególnych mieszkań sami opuścili te mieszkania klatką schodową. Zadymienie było tak duże, że na odległość 10 cm nie było Nic widać i nawet z mocnymi latarkami strażacy w aparatach ochrony dróg oddechowych mieli trudności, żeby dostać się na pierwsze piętro.
Przypuśćmy, że tam nikogo nie byłoby przechodniów, ani nikogo, kto widziałby, że tam się pali, to
Mogło dojść do wielkiej tragedii.
dziękuję bardzo.